Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie. Dzień następny, nowy vlog może raczej. Ja tutaj smażę kiełbaskę, mam tutaj paczkę kiełbaski, dwie laski. Jest <laughs> po 8, a ja już się biorę za obiad, bo dzisiaj mam dużo rzeczy do zrobienia, takich domowych. Także kiełbaskę mi się tutaj ładnie podsmaży. Uwielbiam ten garnek, naprawdę, to był świetny zakup. Jak mi się kiełbaska podsmaży, tutaj mam pokrojoną taką jedną dużą cebulę. I tutaj z boku mam trochę pieczarek, jedną małą cukinię i w sumie 6 papryk. Także to wrzucę. I mam też naszykowane oczywiście pomidory w puszce. Już sobie ułatwiam życie, kupuję już zawsze te chop chop też z otwieraczem, bo nieraz po prostu no, irytuje mnie to otwieranie, a mam taki otwieracz do puszek, który ma 150 lat i już bardziej nie działa niż działa. Także do tego dla chłopaków oczywiście ziemniaki, no bo wam to nieraz mówiłam, że u mnie do bigosu, leczo, gołąbków i do czegoś jeszcze, co ja jem normalnie chleb, są ziemniaki, ale przynajmniej żeby miała z głowy, także tutaj czekam jeszcze chwilę, żeby wszystko powrzucać. Mam do zrobienia dwa prania, ze trzy do zrobienia i siadam zaraz do komputera. Kawa już się parzy, także dzień dobry. 5 puszek pomidorów <laughs> udało mi się tutaj jeszcze wcisnąć, także czekam, aż się zagotuje. Sól, pieprz. Z ziół chyba nic nie będę dodawała, to bardziej sól, pieprz, wegeta, może troszkę Maggi. Ja już tak lekko, wszystko się zgadza, <laughs> już taka lekko ogarnięta. Zrobiłam sobie tylko brwi i rzęsy, dałam balsam na usta, bo no, idę do dentysty i tak naprawdę mam jeszcze, jeśli chodzi o moją listę rzeczy do zrobienia, chcę iść na pocztę, mam jeszcze jedną kartkę do wysłania i muszę iść do Marks & Spencer oddać jedną rzecz, ale dzisiaj pada, a w sumie tutaj tak jadę do pracy, więc mogę po pracy, po klientce zrobić to na spokojnie, bez ciśnienia, a dzisiaj jeszcze jednak mam sporo rzeczy do zrobienia, bo przez to, że miałam wtedy o 4 godziny wydłużoną podróż, jak wracałam właśnie od Ewy, to w ten dzień nie wysłałam analizy dla klientki, a też wiedziałam, że później będę miała 2 dni takie, że no nie będę miała kiedy tego zrobić, dlatego od razu do niej napisałam, przeprosiłam, wyjaśniłam, jaka jest sytuacja i powiedziałam właśnie, że we wtorek jej analiza będzie wysłana. I ją wysłałam, ale jak wrócę dzisiaj, cały czas czekam na pranie, żeby się skończyło, ale wiecie, jak to jest, że to ostatnie 7 minut nieraz trwa 20, więc mówię, nie czekam po prostu do ostatniej chwili, żeby wyjść z domu do dentysty, tylko po prostu jak wrócę, to włączę jeszcze raz wirowanie i te rzeczy powieszę, bo jeszcze jedno pranie muszę zrobić. To po prostu pranie to jest stały element dekoracji i ja co roku Was pytam o to, Czy polecacie suszarki, jakie polecacie suszarki? I od roku są dwa obozy. Tak super, tak, ale zniszczył mi ubrania. Tak, ale jeśli masz rzeczy typu wełna, kaszmir, jedwab, jakieś droższe, to i tak nie dasz do suszarki, bardziej na ręczniki i na pranie, więc ja to oczywiście rozumiem i ma to sens, ale też wiem, że często te pralki i suszarki żeby mieć oddzielnie, też z tego co mam taki od Was feedback, jeśli już pralka, suszarka, to one rzadko są o tej samej pojemności, więc dla mnie to jest na zasadzie to po jaką cholerę coś jest na 9 kilo do prania, skoro na 6 czy 7 do suszenia, więc jakby to jest takie... Także nigdy się na tą suszarkę nie zdecydowałam. Jakbym kiedyś miała jakiś, nie wiem, duży dom i bym tam sobie mogła zrobić suszarnię i takie, wiecie, taki pokój do prania, no to pewnie bym się zdecydowała. Ale no tutaj po prostu nawet nie mam gdzie. Teoretycznie w szafie, w tym tak zwanym pierdolniku, mogłabym wyjąć półki, które tam mamy właśnie zrobione tam na buty, na jakieś takie środki na chemię i na to postawić jeszcze suszarkę, ale znowu gdzie ja dam te buty? Nie chcę dawać butów, w których chodzimy do szafy, gdzie też jest jakaś spiżarnia zrobiona, gdzie też są czyste ubrania i jakieś takie rzeczy. No nie chciałabym takiego właśnie brudu z zewnątrz mieszać z czystymi ubraniami. No jakoś tak w ogóle takie no nie, to nie jest dobry pomysł. Po prostu rozwieszę jak wrócę, no i też jak wrócę, to no już obiad mam zrobiony, leczo wyszło mi takie pyszne, jakie pyszne, z samym chlebem jadłam i tak się nażarłam tego chleba, że po prostu czuję się jak chodzący gluten morgen, po prostu brzuch mam taki, że masakra. No ale wiecie, jakieś uroki. Jak wrócę sobie też zrobię herbatę zimową i po prostu tam wiecie, jak będą powroty ze szkoły i z pracy, to trzeba będzie ogarnąć, ale później będę wieczorem siedziała przy komputerze i już będę taka na bieżąco, bo no tak jak mówię, tych 4 godzin mi zabrakło ostatnio przez tą podróż. Więc po co do dentysty, to naprawdę moja przygoda z dentystą powinna się już skończyć dawno, dawno temu, ale miałam problem wracający kilkukrotnie z implantem, który tutaj miałam u góry, bo zadowolona i tak dalej, przychodzę do domu, chwilę czuję, że zaczyna mi się coś rusza, że zaczyna mi się odkręcać i on tak naprawdę się odkręcał, luzował 3 razy, może nawet 4, aż w końcu stanęło na tym, że pewnie ten ząb był źle zrobiony właśnie w miejscu, gdzie te implanty były robione, bo to nie robił mój dentysta, tylko oni gdzieś właśnie wysyłali skany, bo pozostałe 3 implanty, które mam, był bez zarzutów, tylko właśnie ten jeden ząb u góry cały czas mi się gdzieś tam po prostu kiwał. Dlatego ten ząb został odesłany i ten ząb już na mnie czeka chyba od 6 tygodni i już była sytuacja, że już byłam w mieście, pamiętam, że szłam sobie do Charitka, zadowolona, mówię, o to już mam tam 40 minut, to pójdę zobaczyć, co tam ciekawego i lecę do dentysty, ale się okazało, że tam, czekajcie, pierw było, miał telefon, czy mogę przyjść godzinę później, no to ponieważ to było spotkanie z rana, to mi pasowało, a później się okazało, że Nie dojechał do pracy mój dentysta, bo nie mógł chyba sobie auta naładować. To jest z elektrykami, że czasem no, nie ma gdzie auta naładować i jest problem. No i wtedy był problem i miałam propozycję jakichś kilku innych terminów, ale w godzinach popołudniowych, a ja nie chcę, żeby mój Andrzej brał sobie pół dnia wolnego i później to odrabiał, dlatego że nie ma dla mnie terminu. Ja też wiem, że mój dentysta nie pracuje 5 dni w tygodniu, że naprawdę to jest tylko w Peterborough kilka dni i ma dużo klientów i są godziny dla mnie ograniczone, które mi pasują, więc jakby no to jest takie trochę upierdliwe, bo już coś, co myślałam, że dawno, dawno temu się skończy, to ja poświęciłam jeszcze tak naprawdę sporo dodatkowych godzin, żeby tam iść i temat ogarnąć. I mam nadzieję, że dzisiaj jak tam pójdę, to ten implant będzie wkręcony i będę się z nim widziała na jakiejś kontroli za jakiś czas, bo już tak naprawdę już minęło chyba, nie wiem, jakieś pół roku, jak nie lepiej, od momentu zakończenia całego mojego tego planu leczenia i już nawet przychodzą mi takie chyba automatyczne powiadomienia od dentysty, o, pora przyjść na wizytę kontrolną, może na piaskowanie, może na coś tam. <laughs> Myślę, mówię, wcale jeszcze się ten plan nie skończył, także mój Andrzej już też sobie zęby wyprostował, zrobił bonding, już ma wszystko porobione, ogarnięte, a ja jeszcze chodzę przez tego nieszczęsnego implanta. No ale pech, co zrobię? Nic nie zrobię, tak naprawdę po prostu ja zawsze mówię, że nie znoszę poświęcać czasu i marnować czasu na rzeczy, o, zrobiło się to pranie, słyszeliście? Szok. No ale i tak już nie zdążę go teraz już teraz go rozwiesić, także cokolwiek, więc no mówię, ja zawsze mówię, że jeśli chodzi o rzeczy, na coś się wyda pieniądze i te pieniądze są takie jakby źle wydane, to jakby pieniądze można zarobić, ale czasu nie można odzyskać i mnie tak właśnie nic nie denerwuje jak to, że poświęcam znowu czas na coś, co już myślałam, że będzie dawno, dawno temu zrobione, no ale to mówię, to nie jest wina mojego dentysty, także po prostu jadę. Po prostu jadę i tak jak mówię, po prostu mam nadzieję, że to będzie takie pół godziny, chwila i że będę z powrotem w domu, bo jeszcze mam sporo rzeczy dzisiaj do zrobienia. Ja już w domku robię sobie herbatkę, pomarańcze, goździki, cytrynka, żurawina. Jutro, tak jak mówiłam, jeszcze kupię sobie rozmaryn i mam taką sypaną herbatę typu Earl Grey. Chyba ją kupiliśmy w Bath albo w Yorku, w takim sklepie z herbatkami. O, niech się parzy, już daję od góry jeszcze część, także Earl Grey uwielbiam, przepyszny. Mam tak jeszcze trochę, czy trochę, mam jeszcze sporo znieczulenia po dentyście, także akurat mam nadzieję, że mi się zaparzy z 5-10 minut i z tego wychodzi 6 małych szklanek albo takie dwa duże kubki te ze Starbucksa i posłodzę tym dżemem malinowym.
Patrzcie, która jest godzina. A ja już tak siedzę z Andrzejem. Coś tam sobie ogląda. Ja wrzucałam vloga tego, jak byłam u Ewy pierwszego. I mówię do niego, ja idę do kołderkowej krainy, bo ja odpływam. Jestem tak, <laughs> mówię, po prostu zmęczona, że nie będę na siłę siedziała do, nie wiem, 10, żeby dopiero iść do sypialni. Wiecie, ja sobie jeszcze TikToka poskroluję przynajmniej z 20 minut, także tam podejrzewam, że Aga i Dorota mi coś powysyłały, bo gdyby one nic mi nie wysłały na TikToku przez dobę, ja bym się zastanawiała, <laughs> są, oczywiście, że są jakieś filmiki, ja bym się zastanawiała, czy z nimi wszystko okej, czy nie wiem, czy coś się nie stało. Także dziewczyny, pozdrawiam serdecznie. Dorota, kupuj bilet na samolot i ogarniamy wiosnę w Londynie. Także ja tego vloga przyciągnę na jutro jeszcze, bo jutro może coś się jeszcze będzie działo. No, także do zobaczenia jutro. Pa tam. Dzień dobry moi drodzy, dzień następny. Dzieci w szkole, <laughs> Andrzej w pracy, ale Andrzeja ogarniać z rana nie muszę. Jakieś, nie wiem, tam kawka, kanapki, wstaje, robi sobie, zresztą i tak poszedł wcześniej do pracy, więc musiałam wstać jeszcze wcześniej, żeby wszystko z rana ogarnąć przy Szymonie, bo jeśli on idzie normalnie jakby na 8, to mi też zawsze coś tam z rana pomoże, coś tam ogarnie, no ale dzisiaj wiedziałam, że muszę zrobić wszystko sama, ale zrobiłam to nawet bez robienia, bez dechu. I jeśli dziwnie mówię, czy jestem trochę napuchnięta i to widać, no to jestem napuchnięta, no bo wczoraj jednak miałam w kość wkręcaną na nowo śrubę i to wszystko. Miałam też, uwaga, teraz mam jakieś szczegóły, miałam też jakby przez to, że miałam taki problem cały czas z tym implantem, wydaje mi się, że siedzi idealnie, bo wcześniej za każdym razem miałam wrażenie, że coś tam nie do końca jest tak, jak być powinno, nawet teraz nie czuję, żebym sepleniła i właśnie dentysta mi powiedział, że tam troszkę jakby trzeba było jeszcze kawałek jakby kości tam, żeby trochę bardziej wszystko tam <clears throat> docisnąć, dokręcić. No i teraz trzymam kciuki, żebym już nie musiała widzieć się z moim dentystą ze względu właśnie, z żadnego względu, tylko na kontrolę, tego sobie życzę. Także Andrzej w pracy, Szymon w szkole. Ja mam dzisiaj właśnie jedną stałą klientkę i nawet myślałam, żeby jeszcze wrzucić, że mam drugi termin popołudniowy, ale mówię, nie, mam za dużo rzeczy do zrobienia, a nie lubię już tak gonić i latać, bo no do końca roku mam takie szaleństwo, jak chodzi o pracę, z czego się bardzo cieszę, no ale też nie chcę być taka nadgorliwa, jak to zazwyczaj bywałam. Już staram się już taka nadgorliwa nie być. Więc dzisiaj tona suchego szamponu na włosy, bo jest beznadziejna pogoda i dopiero włosy chcę myć <laughs> jutro wieczorem, więc hurtowo wypsikałam się Burberry Goddess, czyli zapachem, który wiem, że Wy też uwielbiacie, że powąchałyście i że kupujecie, nawet Aga, co z Nottingham mamy raczej różne gusta zapachowe, to prosiła mnie, żebym wysłała jej zdjęcie, <laughs> który to zapach miałam na sobie, jak się ostatnio widziałyśmy. Także dzisiaj jest mi już tak gorąco, po prostu muszę wyjść z domu, bo w tym golfie zaraz się ugotuję. To jest Golfik z Arket. Piękny taki cappuccino. Do tego zaraz założę swój płaszcz z second handu. Usta obrysowałam sobie konturówką tą z Essence, którą Wam bardzo polecam, jeśli szukacie jakiegoś ładnego nudziaka. No i biżuteria, to samo co właśnie miałam wczoraj, to jest ten taki właśnie żółty bursztyn w srebrze, który kupiłam w Warszawie, gdzieś tam przy Starym Mieście. Raczej Andrzej mi kupił na rocznicę ślubu. Ja lubię takie właśnie rocznicowa biżuteria. No i na usta sobie jeszcze dam mój ostatnio ukochany błyszczyk. I jeśli macie ochotę właśnie na taki idealny odcień nude, który naprawdę jest ekstremalnie twarzowy, a u mnie słowo twarzowy znaczy w moim kodzie, nieważne jaka paleta kolorów Ci pasuje, to jest taki kolor, jest tak właśnie neutralny, uniwersalny, że każdy będzie w nim dobrze wyglądał. Oczywiście znajdą się osoby, które powiedzą, mi się ten kolor nie podoba, ja się w nim źle czuję, ale okiem kolorysty i to, jak chodzi o moją wiedzę, jak powstają kolory, to to jest właśnie tyle neutralny kolor, że no po prostu będzie pasował wielu, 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 wielu typom kolorystycznym. Więc nawet jeśli jesteście, nie wiem, kontrastową wiosną czy ciemną jesienią, a stwierdzicie, ale mi się ten błyszczyk na Ani podoba, to też sobie możecie kupić. I to jest Chanel 716. A też proszę mieć poprawkę na to, że mam też na sobie już konturówkę. Zatem spakowałam prezent dla mojej klientki. Ola to jest moja klientka, przez którą kupiłam ten zapach. I Ola to też jest moja klientka, która przychodzi do mnie. Mi się wydaje, że ona jeszcze do mnie przychodziła, jak ja pracowałam na Stangrandzie. Czyli no, 4 lata gdzieś, także cieszę się, że będę mogła jej coś takiego skromnego na święta od siebie podarować w ramach takiego właśnie podziękowania, że cały czas do mnie przychodzi, że cały czas do mnie wraca. Golf nie chce być kula bula, więc go trochę podciągam. O, od razu lepiej. <laughs> Złudzenie optyczne. Z tyłu mam wywieszony koc, bo rano jeszcze wstawiłam koc, prześcieradło. W domu mam 3 suszarki rozstawione. Także obrobiłam się z prania wczoraj. O, bardzo mi się podoba takie połączenie właśnie neutralnych takich odcieni dla lata. Bardzo ładnie. Nie zawsze trzeba być kolorową papugą, żeby tutaj wszystko miało sens, ręce i nogi. Także ja Was do pracy nie zabieram, bo jakoś nie wiem, no nie chcę nosić po Peterborough po centrum aparatu przy sobie. Nawet normalnie bym brała Neverfulla, a biorę tą torebkę. No jakoś tak nie mam tego Vibe'u. A i dam wam też taką, nie wiem, może podpowiedź, wskazówkę, bo na pewno się znajdzie ktoś, kto tego nie wie, o czym teraz powiem. Mi się zdarzało wychodzić z domu i na przykład zostawiałam w drzwiach od ogrodu klucze w środku, że zamykałam właśnie drzwi, wychodziłam przodem, no bo bramka też jest tu zamknięta i tak dalej, kamery są dookoła, ale na przykład wczoraj jak wieczorem Andrzej wracał z pracy, to był klucz z przodu w drzwiach zostawiony, no ja zapomniałam i zanim tam doszłam, żeby tam wiecie, otworzyć mu te drzwi, to on już sobie sam wsadzając od zewnątrz klucz, drzwi otworzył, więc też taka wskazówka, żeby nie kusić złodzieja, żeby mu nie ułatwiać zadania, nie zostawiajcie nigdy klucza w drzwiach, nawet jeśli te drzwi są przekręcone, bo właśnie kiedyś Andrzej powiedział, że o wiele łatwiej jest otworzyć drzwi, jeśli jest klucz w środku, niż go nie ma. Także nie dziękujcie, po prostu pamiętajcie, że jak wychodzicie, nie zostawiajcie, nie wiem, szczoteczek elektrycznych do ładowaniu, żadnych elektrycznych papierosów, żadnych elektrycznych rowerów czy skuterów, czy hulajnogi, broń Boże, bo są przypadki, że po prostu to wybucha i jest później tragedia, bo domy się palą, więc jakby ja zawsze wychodząc mam schizę, że po prostu no, zamykam okna, sprawdzam, czy bramka na pewno zamknięta, czasami mam schizę i tego nie sprawdziłam, to patrzę na kamerę, czy odprowadzając Szymona po prostu zasunęłam bramkę, bo to wszystko się nagrywa, także nie zostawiajcie nigdy klucza w drzwiach, wychodzicie z domu. Odezwę się, jak wrócę z pracy. Ja już po pracy i szykuję sobie zimową herbatkę. Nie mogłam się doczekać do domu, kiedy użyję ten dzbanek. A, jeszcze zapomniałam, jeszcze muszę wsadzić... A, czekajcie, bo kupiłam jeszcze rozmaryn. O, czekajcie, będzie, weszło. I jeszcze troszkę dolejemy. O, perfekt. Czekajcie, bo mam statyw dopięty jeszcze. Oh my god. Tu mi się parzy ten Earl Grey, co wam ostatnio pokazywałam. Goździki tak rzuciłam luzem, bo jeśli to nie jest taka herbata do szklanki, tylko właśnie do tego, to jakby nie chce mi się tego nabijać. Także mamy rozmaryn, pomarańcze, cytrynę, goździk i żurawinkę. I bardzo dobrą herbatkę. Właśnie ją skończyłam. To jest taka na wagę. O, teraz jak może będę za niedługo w Londynie, to też może kupię jakąś taką na wagę dobrą herbatę. Także niech mi się to z 10 minut zaparzy i będę słodziła tym dżemem malinowym. Parzy się tutaj. Tylko powiem wam, że jakoś tak nie mam zaufania do... Nie, czemu tak cicho mówię? Nie mam zaufania sobie do tego dzbanka. Mam nadzieję, no skoro dzbanek to na wrzątek, no ale okej. Jeszcze tylko nie wiem, gdzie mam ten... A jest tutaj z boku umyty. To moja szklaneczka, <laughs> ale radość. Taka mała rzecz, a tak cieszy. Byłam w pracy, dostałam też od klientki taki piękny koszyczek Z różnymi kwiatkami, ale zostawiłam w studiu, bo stwierdziłam, że muszę jeszcze iść parę rzeczy pogarniać i nie chcę nosić, ale tak naprawdę też pasuje mi do studia, także pokazywałam Wam na Instagramie. Przepiękny. No i po pracy właśnie miałam kilka rzeczy do załatwienia. Musiałam iść na pocztę, oddać, jest fokus na mnie, oddać jedną rzecz do Mark & Spencer, to zrobiłam i miałam bardzo dobry czas i czułam, że jestem głodna. Mówię, dobra, lecę do domu, ale przypomniało mi się, że chciałam spróbować właśnie w kawiarni w Mark & Spencer taki tost sezonowy, który teraz wypuścili, który na TikToku jest wiralowy i to jest właśnie taki ich chleb, który jest bardzo dobry. Zresztą myślę, że wiecie, że ja uwielbiam chleb z Mark & Spencer, ten na zakwasie. I w tym toście jest właśnie indyk, taki właśnie świąteczny. Do tego jest też ser. No coś takiego można powiedzieć jak Sunday roast indykowy w toście zamknięty. I do tego z boku można było sobie jeszcze dokupić gravy. I właśnie widziałam na TikToku, że ludzie tak właśnie jedzą. Ten tost jest taki chrupiący, przypieczony, przepyszny, naprawdę zajebisty, przyprawiony. I to sobie właśnie można moczyć w tym gravy. I powiem wam, że to było bardzo dobre. 6,50 kanapka, 7,50 z sosem. I uważam, że coś naprawdę pysznego. I wróciłam teraz do domu i w ogóle nie jestem głodna, pewnie dopiero później będę jadła leczo. Marzyłam o tej herbacie. I kilka rzeczy jeszcze kupiłam w Marku, właśnie dokupiłam sobie pomarańcze, bo wiedziałam, że mi za dużo już nie zostało. Tyle mi zostało dosłownie z tej, co kupiłam ostatnio. Kupiłam też rozmaryn. Myślę, że taka gałązka na herbatę będzie. Jakby dla mnie rozmaryn to jest zapach lasu i kiedyś tak mówię, jak rozmaryn do herbaty, ale myślę, że taka jedna gałązka będzie super. Kupiłam jeszcze pietruszkę, bo jutro będę robiła właśnie sos pieczarkowy. Wzięłam dla Szymona chleb. Wzięłam też Szymonowi tego milkshake'a, bo no to jest teraz takie sezonowe, podejrzewam, że w styczniu już tego nie będzie, tej serii. I nawet właśnie pani przy kasie mówiła, o, mówi gingerbread milkshake, ja mówię, że naprawdę bardzo, bardzo dobry. Także mu kupiłam, bo ostatnio nie było i powiem Wam, że już nie wiem ile razy, nie wiem, 5-6 razy jak byłam w Mark & Spencer, a byłam albo w centrum, albo na Hamptonie, to nie ma tych jogurtów z Alpro. Po prostu są wyczyszczone te miejsca, gdzie te jogurty są, które pokazywałam. I ja zawsze mówię, że ja nie mam dużo odbiorców, ale ja mam sporo dziewczyn gdzieś tutaj z Peterborough. Zastanawiam się, czy <clears throat> no faktycznie <clears throat> to jest tak, że ten jogurt się tak wyprzedaje, bo nie wiem, te 30 czy 40 osób z Peterborough, które mnie ogląda na story, też próbuje ten jogurt i go po prostu tak teraz przez dłuższą chwilę nie ma, czy po prostu go nie ma. Ale tak mówię, o, idę po jogurcik, nie ma, idę po jogurcik, nie ma, idę po jogurcik, nie ma. A ja na przykład na Ocado nie robię zakupów, bo wiem, że tam Mark & Spencer przywożą.
Także trudno. Kupiłam jeszcze całą taką długą bagietkę, bo stwierdziłam, że do leczo mam ochotę właśnie na bagietkę i nie na tą właśnie na zakwasie, tylko taką klasyczną białą, chamską. Więc później sobie po prostu odgrzeję leczo i zjem z bagietką. I kupiłam jeszcze, tak mi właśnie naszło, bo ostatnio jak byłam z Anią w Garden Center, to piłyśmy gorącą czekoladę, jak byłam w Nottingham też piłam gorącą czekoladę i stwierdziłam, że mam ochotę też na gorącą czekoladę i kupiłam taką właśnie też w Marku, także wzięłam bitą śmietanę i też widziałam, że jest bita śmietana chyba o smaku tym gingerbread, ale u mnie jej nie ma w ogóle. Jest ta i czy to czekoladową ja chciałam teraz już, kurde, już nie pamiętam, 100 tysięcy lat już takiej bitej śmietany do domu nie kupowałam, ale jestem mega ciekawa właśnie tej gorącej czekolady. Dodać mleko albo wodę. Nie wiem, dam Wam znać, bo nie było żadnej takiej świątecznej edycji, nic takiego, bo bardzo często te gorące czekolady są takie mierne, takie marne. A gdzie my to piłyśmy taką dobrą? No w tym Garden Center, tam była naprawdę fajna. Nie wiem, trzeba spróbować. Myślę, że po prostu powinnam kupić sobie Nesquik. Nesquik to jest kakao. A kakao to nie jest gorąca czekolada, nie? Czy teraz coś bredzę? 3 łyżeczki na 200 ml wody albo mleka. No nie wiem, dam wam znać pewnie za dzień lub dwa. A ja teraz <clears throat> się teraz rozbieram, rozpakowuję te rzeczy, rozkładam je na miejsce, siadam do komputera, bo mam analizę do wysłania, do skończenia dla klientki, a wiem, że dzisiaj idzie późnym popołudniem do fryzjera i chciałabym, żeby te treści miała u siebie przed pójściem do fryzjera, bo wiem, że zależy jej, żeby koloryzację zrobić też właśnie pod kątem swojego typu kolorystycznego. Także jeśli też tak macie, że ja na przykład Wam piszę, bo dzisiaj właśnie mam taką sytuację, że wysyłka będzie między 13 a 15, a właśnie klientka do mnie napisała, czy mogłabym ją wysłać po prostu 13, bo ma fryzjera. Więc tak też zrobię. Zepnę się po prostu teraz i ogarnę temat, a wieczorem jeszcze może posprzątam, bo ja mam w domu rzeczy podkładane na miejsce, ale trzeba się podkurzać i powydzierać kurze. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, czy też lubicie teraz takie zimowe herbatki. Czy jest coś, co powinnam do niej jeszcze dorzucić, żeby była taka jeszcze bardziej zimowa i fajna. Tylko nie cynamon, bo cynamon myślę, że no jakoś by mi tutaj nie pasował niekoniecznie. Także kciuki do góry i widzimy się z niego w kolejnym vlogu. Także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.